Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek, dzisiaj witam was na stronie G four Skins. I mamy dzisiaj tu troszkę większy y, budżet niż ostatnio, niż w ostatnich filmach. E, na starcie też oczywiście przypominam o tym, żeby wejść sobie tutaj, wpisać kod Goldson. E, dostaniecie pięć procent do wpłaty i dostaniecie także mm, darmowego milspeka, jeżeli jesteście pierwszy raz e, na stronie. No jeżeli jesteście już któryś tam z rzędu, no to oczywiście, oczywiście nie, nie dostaniecie. Mm, My sobie otworzymy dwa takie i zobaczmy, co by nam wypadło, gdybyśmy otwier-, otwierali te darmowe. Mhm. No bez szału. Bez szału, ale to nic, to sobie sprzedamy i zajmiemy się tym, mm, co dzisiaj chcemy zrobić. A więc przejdziemy sobie, bo mam kilka, e, wartych e, <laughs> otworzenia skrzyneczek. E, i na pewno sobie tę otworzymy. Ona już, ją już kilka razy otwierałem, e, czy na streamach, na które na razie was niestety nie mogę zaprosić, bo na ostatnim streamie dostałem bana na trzydzieści dni. Więc, e, zapraszam was na streama, ale na Kika. E, a, ale też zapraszam was na Discorda, tam zawsze jest świeże info. Niestety dostałem, e, bana za obrażanie Turków w grze. Ojo! I to jest dobry skinek. I go sobie wypłacimy. I go będziecie mogli dostać. No myślę, że na streamach. O, A W P Black Nil. To sobie wypłacamy od razu. Otwórzmy sobie jeszcze raz. Ale w każdym razie, wracając. E, niestety, że tak powiem, wszystko przepadło. E, <laughs> na trzydzieści dni oczywiście, nie na, nie na dłużej. I to też sobie wy-, wypłacimy. E, tylko myślę, że to zobaczę co. O, może takie coś. Więc się przeniesiemy na tego Kika. E, na tym Kiku zobaczymy, jak tam pójdzie. Może tam zostaniemy, jak będzie fajnie. Jak nie będzie fajnie, to nie. Ale zobaczymy, jak będzie. Kurde, jakby się tego print streama dało. Eee, no cóż, no, no, osoby, które miały punkty kanału, e, mogą być troszkę zawiedzione. I powiem tak, ja to rozumiem. <laughs> Natomiast, y, był pomysł, żeby przenieść gdzieś te punkty na tego Kika, no ale tak naprawdę nie mam jak ich sprawdzić, kto ile tych punktów ma, więc byście mogli tam nieźle mnie, e, poszukiwać, dlatego stwierdziłem, że to się nie wydarzy. Że tak powiem, e, było kilka osób, był Santi i Szymonek jeszcze. E, gadaliśmy o tym właśnie, co oni by myśleli, żeby zrobić, no i doszliśmy do tego, że w sumie to by nie byłoby najlepsze, też Reksie powiedział, że właśnie Reksie też był z nami, em, że pewnie ludzie by oszukiwali. Hmm. Ja myślę też tak samo. O! Moje, moje. Moje! Brawo, dobra. Dlatego punkty nie będą na razie przeniesione.
E, natomiast za te trzydzieści dni zobaczymy, jak będzie, czy zostajemy na Kicku wtedy, czy, czy jednak się mimo wszystko przeniesiemy z powrotem na, mm, na Twitcha. Czekajcie sobie tutaj tylko to wymienię i też coś sobie wypłacimy. Ostatnio rzadko co coś wypłacaliśmy, wszystko <laughs> zazwyczaj przegrywaliśmy. Dlatego też chcę coś dzisiaj e, ciekawego wypłacić. E, tylko żeby to było, o, na przykład taki Gloczek Night. Więc warto po prostu śledzić, warto być na, myślę, najbardziej, najlepiej jest po prostu być na Discordzie i, i tego Discorda tam śledzić. No bo tam cały czas wrzucam info o tym, że jest stream, że jest, o, patrzcie, w ogóle dolara możemy sobie odebrać, nice. E, że jest stream, że gdzie streamuję przede wszystkim, linka wrzucam, wrzucam linka do filmów. Kurde, mogłoby dać wreszcie tę kostkę, pół procenta jest na to, to nie jest wcale mało, jeszcze raz. Ale pięć procent to serio nie jest jakieś, to tam raz na dwadzieścia powinno być, a my to otworzyliśmy tak z dziesięć już, no właśnie. Dobra, ostatni raz, przysięgam, ostatni raz. Dobra, no nie chcę dać, no nie chcę dać. No, więc taka była moja historia, graliśmy w C S A, po S E A, byliśmy trochę wkurwieni. Em, no i trafiło się nam dwóch Turków do, do teamu, którzy nie byli najbardziej komunikatywni, którzy też, no co tu dużo mówić, nie <laughs> myśleli za bardzo. Więc troszkę puściły nerwy, tak to nazwę, i, i się tam, i się tam kto nie kto odpalił, no i no i się okazało, że ja nawet ostatnio powiedziałem na streamie, że w zasadzie to mógłbym mieć bana teraz za coś innego, nieważne. E, na te siedem dni, bo i tak mnie siedem dni nie będzie, bo, bo po prostu wyjeżdżam na, na siedem dni na tydzień. I, i tak powiedziałem, no ale trzydziestodniowego bana to się nie spodziewałem. I nie pomaga mi to w żaden sposób, w sensie to w ogóle nie o to chodziło. E, no więc jest lipa, jest lipa, ale, ale myślę, że, że spokojnie po prostu będziemy robić streamy na Kicku. Pewnie będzie trochę mniejsza oglądalność, no bo też jakby największy ruch i tak zawsze był raczej z Discorda, natomiast y, ktoś tam z tej głównej też wchodził. No tam tego powiedzmy nie będzie i, i pewnie będzie trochę mniej ludzi. Natomiast mimo wszystko będziemy robić dalej to samo, więc zapraszam, jeżeli lubiliście na te streamki przychodzić, to zapraszam, żebyście dalej to robili. sześć, dobra, pograne. dziesięć procent Glocka potrzebujemy. Jeszcze mid dostał. Za dwanaście, to on wygrał? Ta. Aha, jest dobra, myślałem, że to jest osiemnaście w ogóle.
No dobra bitka poszła. Dobra bitka tu poszła. Chciałbyś sprzedać swoje skiny, a nie wiesz jak? Zapraszam Cię na stronę SkinPlace, na której możecie sprzedać natychmiastowo swoje skiny. E, możecie sprzedać skiny z C S A, z Doty, z Rusta. E, metod płatności albo raczej wypłat jest bardzo dużo. Możecie, e, skorzystać z wypłat na kartę, możecie skorzystać z wypłat na PayPala, w kryptowalucie, czy na przykład, e, w Kinguin Wallet Cardsach. Wystarczy wejść w Sell Skins, wybrać, e, skina, którego akurat chcecie sprzedać, na przykład tego, wybieracie metodę płatności, powiedzmy, że dzisiaj miałby to być PayPal, wpisujecie mail, na który ma zostać przesłane, e, na które mają zostać przesłane pieniądze, wpisujecie kod Goldson, który doda wam bonus do wypłaty, następnie klikacie Receive Money, e, i po prostu przechodzicie, e, etapy, e, już wysłania skina i otrzymania pieniędzy. Zapraszam z moim kodem Goldson, otrzymacie bonus do wypłaty, reflink w opisie. Pozdro. To my sobie jeszcze coś skleimy. A czekajcie, my tu mamy siedem itemów. Okej, wszystko sobie sprzedamy. I zrobimy bitwę, że tak powiem, de-, Decidera tak zwanego. To sobie wrzucimy. Frontside Misty musi wejść. To jest skrzynia... No, ona może wszystko zniszczyć albo, albo dużo pomóc. Może tak. Mm. Ja ją zawsze deku ładuję wszędzie, gdzie się da. Więc yy, powiedzmy, że to jest dedykacją dla deka. Yy, ten Frontside Misty i mam nadzieję, że nam poleci o ten. O ten. Factory New. Jakby nam po-, albo Minimal Wear. Minimal Wear też może być. Okej, które... Mhm. No właśnie, bo to jest, też zależy od stanu tu. Oj, to na pewno nie jest drogie. O, disco. Ja pinkole, disco Marek chyba. No i teraz tak, muszę trafić lepszy stan, a oni nie mogą... Dobra. No hit. No hit, no niestety. Niestety tym razem się nie udało. E, wypłaciliśmy. Wypłaciliśmy w sumie fajną A W P Nil mm, dla was, więc myślę, że myślę, że spoko. Zobaczmy, czy ja mam tu w ogóle do odebrania. O, mam! No to sobie jeszcze otworzymy Daily Bonus. Zobaczymy, co w Daily Bonusie. Bonus do wpłaty. Ok, ile? pięć procent? pięć procent. dziesięć procent mamy już. Więc tak, jeżeli wy chcecie otrzymać pięć procent do wpłaty, zapraszam tutaj do kliknięcia promokod, wpisania Goldson. Dostaniecie pięć procent właśnie do wpłaty, tak jak mówię, oraz darmo-, darmowego minispeka, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie. Eee, no i co? Teraz już was nie zaproszę na Twitcha, zapraszam was teraz na Kika i, e, przede wszystkim na Discorda, e, bo na Discordzie zawsze, e, informuję o filmach, e, czy o streamach. To było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!